Witam! To jeszcze się nie kurzy. Tyle co wyjechałem z domu, odmuchany, przygotowany. A tu proszę. Tam jak dojedziemy, dopiero się kurzy. Oczywiście, że zmniejszę głębokość, bo tam jest taki kurde szuter piach, że tam już nawet talerze sobie przestawiłem głębokość, dałem jej ciut niżej, żeby po prostu tu rumian se został jeszcze po talerzowaniu. Ciut za płytko miałem tą talerzówkę ustawioną, później dopiero głębiej, no ale już czasu się nie cofnie, ja już mówię, że nie będę jeździł i napierniczał trochę właśnie. Dlatego ja jadę od tej strony trochę wcześniej, żeby trochę tych... No i hop, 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 hop. No, są miejsca lepsze, są gorsze. Są takie, że nie skaczę. Tak to wygląda. Siwy dym! 8 na godzinę. No i tutaj wał daszkowy w talerzówce i wał daszkowy w Porto niepotrzebny. Niepotrzebny, to za duży proszek wychodzi, no ale no już nie będę na dwie działki znowu przewalał wału rurowego, tym bardziej, że tu są te skoki, ten wał daszkowy jest ciężki, on powoduje, że to Porto nie podskakuje, bo on jest dalej wysunięty do tyłu, czyli jakby ten punkt podparcia się zmienił. Nawet głębokość się zmieniła, bo tu można było wcześniej, jak byłby wał rurowy, bez blach jechać. O, właśnie się zaczyna. Bez blach jechać, a teraz po prostu te dwie blachy są wyrzucone i na tych wszystkich górkach biorę i się podnoszę do góry i hop, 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 hop. No i tak właśnie tutaj sobie skakał Mandan, tak se skacze John Deere z Chrisem. No nic, mam nadzieję, że to się uda zniwelować podczas uprawy, bo tak to już będę w ogóle w czarnej mambie. To nie są żadne filtry ani nic, po prostu tak jest. No już płycej się nie da, bo te talerze już praktycznie jadą w powietrzu. Teraz wymyśliłem sposób, że wyciągam się za szóstym. No. Kurz poleciał, jedziemy dalej. Trochę tutaj przerobiłem sobie. Widzę, że jeszcze jestem niedoskonały. Pozmieniałem sobie tam, gdzie za kołami. I takie widzicie tam. Na ostatnich skrajnych wyrzuciłem te szerokie, przyspawałem sobie takie dłuta, żeby to musi się trochę teraz przetrzeć, bo to spawy niby obszlifowałem, a żeby to było bardziej śliskie. No i dzięki temu można by powiedzieć, że mniej mi po prostu wyrzuca, bo tutaj jak na 3 metrach jedziemy, no to wiecie, o co mi chodzi, że to się zbiega. To się zbiega i O, no przydałoby się, kurde, wie, uprawiać i siać, no to jest... No ale tu wilgoci nie ma, no także co. C2 atak. Trochę można dać sobie niżej agregat. Z C2. Od razu atakujemy. Tak to wygląda, no. To są takie prawdziwe piąte klasy. Nawet widać, że wał jest praktycznie w powietrzu też, bo nawet nic nie robił, nie ma znaku po tym daszku, no. Już mówię, no płyty się tak nie da, o, wpadamy w chybotanie. No i trochę pomaga, że głębiej. To jest trzecia klasa, mili państwo, trzecia B. Czwórka i piątka. Tam sobie rośnie groszek. Nawet mi się nie chce nagrywać, bo te skakanie mnie tak denerwuje, że tam sobie rośnie groszek. O dziwo, zero fito. Podejrzewam, że przez tą mokrą zimę, bo przecież było dawane Adengo, było dodawane Trezor Star Box, oczywiście w okrojonej dawce Adengo 02 i Trezor Star Box też był w tej, poniżej tej minimalnej, którzy wszyscy mówią. I tu mamy piątą klasę, no i zero fito na razie w groszku. <clears throat> Ale przydałoby się go poprawić niestety, no bo pryskanie bokserem był świetnym pomysłem, bo złapało pierwsze chwasty, tylko nie wiem. Na razie nie wiem, dlatego że nie chcę, żeby wyglądał jak w tamtym roku tutaj. Pryskanie go bokserem, no nikt się nie spodziewał, że przez 3 tygodnie do oprysku praktycznie spadnie 10 litrów, także ten oprysk słabo działa, no słabo działa, bym powiedział. No i na pewno mnie się szykują poprawki. Z grochu jeszcze noga. No ale moim zdaniem dobrze było cokolwiek rzucić, żeby to jakoś w miarę wyglądało. No się nie jest jakoś tam mocno niczym zarośnięty, ale widziałem już, że jest. No i teraz mi tylko bardzo delikatnie te talerze boczne też rozsunąłem, bardziej żeby mi po prostu tą ziemię, ale widzę, że to jest puszek, nie? To się po prostu proszkuje i nic więcej z tym się nie dzieje, to się przesuwa, nie? To się nawet nie chce kotłować pod tymi łapami, po prostu tylko tak sobie idzie do góry, może też dałem na samą górę i do samej góry ta ziemia w ogóle nie dolatuje, to też może tak dlatego wyrzuca. No ale nic, no. To się rozmyje. Także tutaj no, wygląda, mi się daje, że lepiej, aniżeli wcześniej na tych szerokich, bo to szerokie w ogóle mi tak taki dołek mi zostawał. Duży, a tutaj praktycznie tego dołka nie ma. Pozdrawiam was serdecznie.